Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witam pięknie.
Szczepankowo. Tutaj jeszcze nie byliśmy.
Nie byliśmy jeszcze w Szczepankowie, bo zazwyczaj kojarzy się ze szklarniami. Tu nawet słyszymy koguty. Jest to taka dawna sypialnia Poznania. Ale jest tutaj coś wyjątkowego.
No właśnie, Gaspar. Z czym się kojarzy?
No mnie się Gaspar kojarzy z wielkim podróżnikiem, który urodził się w Poznaniu. Gaspar da Gama, Indie, Vasco da Gama. No to jest ta postać, która no, z renesansem powinna nam się kojarzyć, ale chyba nie Szczepankowo.
No raczej nie. W każdym razie Gaspar dla historyka to przede wszystkim, w Poznaniu przynajmniej, to Gaspar Józef Hipolit Cegielski, bo takie było prawdziwe pierwsze imię jednego z czołowych założycieli przemysłu poznańskiego. W związku z tym będziemy w miejscu, w którym Gaspar Cegielski króluje, decyduje, ale nie tylko.
Bo tutaj jest skład żelaza Gaspara.
Tak jest.
Wielki sprzęt związany właśnie z naszym Hipolitem. Ruszamy?
Oczywiście. Pan Arkadiusz Baraniok, twórca kolekcji. Proszę pana, kiedy pojawiał się bakcyl, od kiedy zacząłeś pomysł tworzenia takiego zbioru?
Ha, to jest dobre pytanie, ponieważ ja od zawsze coś zbierałem, od dzieciństwa, natomiast ta kolekcja i jakby ta tematyka pojawiła się trochę przypadkowo. W roku dwa tysiące ósmym odkupiłem od znajomego kolekcję starych rzeczy związanych z kolejnictwem. Taki był mój zamysł, aby kolekcjonować rzeczy związane z koleją, no ale kolej ma to do siebie, że mimo że jest piękna, to ma to do siebie, że ma duże gabaryty. I ponieważ wśród tych narzędzi, wśród tych rzeczy związanych z kolejnictwem była duża grupa narzędzi ręcznych, różnego rodzaju akcesoriów związanych właśnie z narzędziami, maszynami, to postanowiliśmy w pewnym momencie jednak nie kolej, a narzędzia ręczne i maszyny. No i gdzieś, ponieważ jest to związane też z moją pracą zawodową, stwierdziliśmy, nie, to robimy kolekcję, tworzymy kolekcję maszyn i narzędzi, a kolejnictwo jest tym gdzieś dodatkiem, które gdzieś odszło do lamusa.
No i ta kolekcja trwa do dzisiaj i jest ciągle rozbudowywana.
Tak, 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 tak.
Proszę pana, teraz zagadka. Nazwa kolekcji Gaspar. O co tu chodzi?
Nazwa kolekcji Gaspar. Chcieliśmy nawiązać do postaci Hipolita Cegielskiego. Nie wszyscy wiedzą, że Gaspar to było również, to było pierwsze imię Hipolita, pierwsze imię Cegielskiego.
Pierwsze właściwe imię, tak.
Natomiast chcieliśmy tak troszkę Taką ciekawostkę wprowadzić do tej kolekcji i nie nazywać to Hipolit, ponieważ wszyscy wiedzą, wszyscy identyfikują to z Cegielskim, natomiast trochę, trochę dać taki, taki pierwiastek, powiedzmy, zaskoczenia. Dlatego pojawił się pomysł, żeby nazwać kolekcję Gaspar. Natomiast samo nawiązanie do postaci Cegielskiego związane jest z kilkoma czynnikami. Po pierwsze, był to człowiek, który mi bardzo imponował w dzieciństwie. Uważam go że za jednego z najbardziej zasłużonych obywateli dla tutaj regionu Wielkopolski. Po drugie, właśnie wywodził się z naszej branży, czyli takiej metalowej, żelaznej, narzędzia, maszyny.
Ale od pewnego czasu.
Tak, od pewnego czasu oczywiście, jak przestał być nauczycielem, a stał się przemysłowcem. A trzecia sprawa to jako pierwszy eksponat, jeden z pierwszych eksponatów otrzymałem od mojego taty w prezencie starą sikawkę konną, taką strażacką sikawkę konną z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, właśnie produkcji firmy H. Cegielski Poznań.
I dlatego tutaj właśnie widać bardzo dużo artefaktów, eksponatów związanych z firmą yy, Cegielskiego.
Dokładnie tak.
No, częściowo jeszcze chyba produkowanych do dziś, chociaż mało, ale jest ciekawostka, mianowicie gablota. Gablota, w której zachowanych jest dużo pamiątek o fabryce Cegielskiego z różnego okresu, chyba nawet międzywojenne też tu są, ale są oczywiście figurki Cegielskiego, jest jego życiorys, ale jest pewien cymes, coś wyjątkowego, coś wspaniałego.
Tak.
Może pan pokazać?
Oczywiście, z przyjemnością. Rzeczywiście mamy tu wiele rzeczy związanych z samą fabryką, czyli z H. Cegielski Poznań, natomiast mamy jedną rzecz związaną bezpośrednio z samym Cegielskim. Jest to taka patera z roku tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego. Z dedykacji wynika, że zostało, została ona podarowana Hipolitowi przez przyjaciół. Także zachowana w stanie, z odpowiednią dedykacją, tak zachowana w niezłym stanie, ponad sto, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty.
Z odpowiednią dedykacją. Którego roku? czterdziesty dziewiąty to dopiero trzy lata po rozpoczęciu pracy firmy.
Tak, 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 tak.
No i te pamiątki tutaj są widoczne idealnie, są popiersia, są różnego rodzaju medale, są różne gadżety dotyczące fabryki Hipolita Cegielskiego. A co jeszcze tutaj jest, zobaczymy za chwilę.
Panie Jarku, patrząc tutaj na tą wystawę, myślę, że można Pana zaliczyć do osób pozytywnie zakręconych. Pozytywnie, bo pasjonatów takich jak Pan lubimy odwiedzać i pokazywać te, te skarby, które tutaj no, w niektórych miejscach no, robią wrażenie.
Myślę, że tak, tak, tak.
Trzy tysiące takich.
Nigdy tego nie liczyłem, ale jest tego około trzy tysiące, a to jest tylko połowa naszej kolekcji, ponieważ reszta jest schowana i czeka na lepsze czasy, czyli na więcej miejsca tak naprawdę.
Hipolit Cegielski kojarzony był zazwyczaj z filozofią, z literaturą. No, jak stworzył zakład Hipolita Cegielskiego, zakłady, to produkowali silniki, lokomotywy, no ale nie każdy wie, że instrumenty muzyczne nawet powstawały.
Może nie tyle instrumenty, co sprzęt audio dzisiaj powiedzielibyśmy, czyli na przykład gramofony.
Tak.
Cegielski, H. Cegielski Poznań to była pierwsza fabryka gramofonów w powojennej Polsce, wtedy produkowane jeszcze pod marką ZISPO, czyli Zakładem Metalowym imieniem Stalina, ale właśnie takie gramofony mamy tutaj również w naszej kolekcji.
Czyli sprzęt muzyczny, tutaj w większej, większej skali, a w gablocie widziałem taki pudełkowy, taki mniejszy.
Tak, wersja i wszystko działa, tak, oczywiście.
I wszystko działa? Wszystko działa.
To są, to jest ten sam model jakby mechanizmu, tam mamy wersję taką walizkową, mniejszą, tu jest wersja ekskluzywna w drewnianej skrzynce.
Latarka również produkcji Hipolita Cegielskiego, tak?
Latarka. Również produkcji, tak, firmy H Cegielski, dokładnie mamy narzędzia ręczne typu na przykład cyrkle, młotki. To jest coś specyficznego, specjalistycznego, jest to tak zwana klupa, czyli do pomiaru średnicy drzewa, takiego drzewa w lesie. No ale też na przykład, tak, klupa, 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 tak.
Czyli dla dendrologów pewnie między innymi klupa, tak? A tu wszędzie klunkry.
A tu wszędzie klunkry.
Klunkry, tak? trzy tysiące klunkrów dookoła, no i tablice, które wiszą na ścianach.
I tablice, które wiszą na ścianach, tak.
Tak, to one też pokazują, jak ważna była praca w zakładzie, jak pilnować bezpieczeństwa i B H P, które było wprowadzane.
Tak, one promowały B H P, nie zawsze to B H P rzeczywiście funkcjonowało, bo po niektórych urządzeniach, konstrukcjach niektórych maszyn widać, że tego B H P raczej nie było, ale tablice były, wisiały, ostrzegały, to taka kwintesencja tego, takiego socjalistycznego pomysłu.
No musiały na pewno ostrzegać przed wielkimi wiertarkami, które tutaj są.
Tak.
Największa, ta wiertarka taka kolumnowa chyba, tak?
Tak. Kolumnowa, to jest wiertarka kolumnowa, około stuletnia, niestety nie wiemy dokładnie, kiedy powstała, ale ma na pewno ma około stu lat. Do dziś działa, możemy w każdej chwili podejść.
Ale frezarka wiemy, kiedy powstała. tysiąc osiemset czterdziesty ósmy rok, ta za panem, tak.
Frezarka, frezarka Cegielskiego, tak, jest to również eksponat, który mamy nabyty lokalnie, ale wyprodukowany w firmie H. Cegielski. Ona pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku i jest oczywiście na chodzie.
A ten rower jeździ?
Rower jeździ, rower jest absolutnie sprawny. Śmieję się, że czasami korzystam z niego, dojeżdżam do paczkomatu, ale jest absolutnie rowerem sprawnym. Co ciekawe, co jest tutaj ciekawe, to to, że osprzęt w tym rowerze jest właśnie produkcji firmy H. Cegielski, czyli lampa, dynamo i tak zwane torpedo z tyłu. To są wyroby oznakowane marką H. Cegielski Poznań.
Na terenie tutaj tego miejsca jest jeszcze coś innego, co jeździ. I chętnie zobaczymy, bo to jest na zewnątrz. Panie Arku, można powiedzieć, że z ulicy Towarowej przechodzimy przez ulicę Kolejową do ulicy Przy tor, no bo przechodzimy przez tory.
Przy torze. No bo tak, przechodzimy przez tor.
Przez tory przechodzimy, a na torach stoi ciuchcia. Skąd ta ciuchcia tutaj?
Ciuchcia to takie powiedzenie, tak powiem, dla dzieci bardziej my nazywamy <laughs> lokomotywą. U nas ona ma na imię Jadzia, to tak ją nazwał, tak ją nazwał Piotrek.
O, sympatycznie.
Jest ta, taka przygoda, która się pojawiła zupełnie przypadkiem. Mianowicie kiedyś właśnie, tak jak powiedziałem, na samym początku kupiłem taką kolekcję różnych kolejowych eksponatów. Były tam wagoniki, wagoniki koleby, które miały być u nas doniczkami, takimi dużymi doniczkami na kwiaty. I kiedy pojawiło się już torowisko, wagoniki pojawiły się na torach po to, żeby stanowić właśnie taką doniczkę na kwiaty. Moja małżonka powiedziała, a lokomotywa gdzie? No i zaczęły się poszukiwania lokomotywy. Udało się taką lokomotywę znaleźć. Stała dosłownie w przysłowiowych krzakach. Przyjechała do nas z Zabrza, została pięknie odremontowana w ubiegłym roku. No i mamy taki skarb, który stoi na naszych...
Nawet z Maltanką się kojarzy.
Tak, ponieważ jest to ten sam model. Jest to W L S pięćdziesiąt produkcji Zakładów Naprawczych Taboru Kolejowego w Poznaniu, a Kuriozalna sytuacja jest taka, że właściwie produkowana była po sąsiedzku, bo w zakładzie na Franowie. Czyli tak naprawdę kilka, dosłownie, tak, poznańska, kilka
No proszę, to tutaj, poznańska. Poznańska.
A ruszy kiedyś?
kilometrów. Ona jest na chodzie, jest sprawna mechanicznie, także tor jest niestety króciutki, ale mamy zamiar na wiosnę ją uruchomić, odpalić i, i mam nadzieję, że pojedzie do przodu i do tyłu chociaż kilka metrów.
Czyli będzie ruch.
Będzie ruch.
Czyli Jadzia, taka na, nasza poznańska bana, która stoi przy dworcu kolejowym, bo tak, tak przynajmniej zostało tutaj stworzone w takim stylu trochę szachulcowym, ale w środku nie ma żadnego peronu, tylko w środku jest stolarnia.
Tak, tak, tak. Zamysł tego budynku to był właśnie po zewnętrznej stronie coś w rodzaju peronu i małego dworca, natomiast w środku jest rzeczywiście stolarnia. Mamy zamiar prowadzić tam warsztaty różnego rodzaju, takie edukacyjne, ale też pokazywać stare narzędzia związane z rzemiosłem stolarskim, z pracą w drewnie.
Ale jednocześnie czynna stolarnia. Można tu wykonywać podstawowe rzeczy.
Tak, tak, będzie, tak, będzie tam czynna stolarnia taka, która rzeczywiście można wykonać jakiś, powiedzmy, stary element, czy element z drewna lub też właśnie przeprowadzić jakieś małe warsztaty, szkolenie dla.
Można powiedzieć, że to miejsce cały czas żyje.
Tak, taki jest plan, aby cały czas coś się działo i abyśmy mieli.
A co tam pod wiatą się znajduje?
Tam są stare maszyny firmy H. Cegielskiej.
No to ruszajmy.
Zapraszam.
I z ulicy Kolejowej przeszliśmy do ulicy Żelaznej.
Żelaznej.
Można powiedzieć taki skład żelaza Hipolita Cegielskiego.
Żelaznej, tak. Tak, tak i zaczynamy jak w bazarze był.
Jak w bazarze był.
I tutaj zaczynamy od typowo żelaznego przedmiotu, czyli starego kieratu konnego, produkowanego przez H. Cegielski Towarzystwo Akcyjne. Wszystkie właściwie maszyny to towarzystwo akcyjne, czyli przedwojenna produkcja, dokładnie, początek lat dwudziestych.
Czyli przedwojenna produkcja.
Ten przyjechał do nas dosłownie dzień przed, przed Sylwestrem z Sandomierza.
Sandomierza, proszę. Pod wiatą wszystko po to, żeby uchronić, tak? I
Tak, zachować jak najdłużej. To są maszyny wykonane głównie z drewna, także bardzo, bardzo, tak, bardzo dobry surowiec, ale, ale jednak nieodporny.
proszę prowadzić po składzie żelaznym.
Tu mamy ciekawostkę, ta maszyna miała trafić do pieca, ale ktoś jednak postanowił wystawić ją na portalu akcyjnym. Udało się ją odkupić aż z Rymanowa.
Deski miały być tutaj pocięte i spalone.
Deski miały być tak, dokładnie tak i na szczęście, na szczęście jeden z członków rodziny tego pana powiedział, no wystawmy to na, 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 na portal akcyjny i może się uda, może ktoś przyjedzie, może jakiś zwariowany kolekcjoner przyjedzie, pasjonat, tak, przyjedzie i rzeczywiście zdarzyło się, wróciła do Poznania.
Pasjonat, może nie zwariowany, tak. Prędzej bym to spalił.
Prędzej bym to spalił, to jest też ostatni nasz nabytek z Siedlec, aż ta maszyna do nas dotarła.
Sugeruję.
Towarzystwo Akcyjne z Poznań, też mniej więcej około stu lat.
Proszę pana, proszę powiedzieć, jak pan pozyskuje ten sprzęt?
Są trzy tak naprawdę kierunki. Jedna rzecz to są darowizny i tutaj apelujemy do wszystkich, którzy mają cokolwiek z starych narzędzi, maszyn czy przedmiotów związanych z Cegielskim, nie wyrzucajcie. My to chętnie przyjmiemy, odrestaurujemy i będzie to stanowiły jakąś historię na przyszłość. No druga rzecz, kupujemy, po prostu kupujemy w różnych miejscach, na giełdzie staroci, na różnego rodzaju portalach aukcyjnych czy w internecie. No i żona, żona wie, żona wie, żona prowadzi, żona prowadzi księgowość, ale wbrew pozorom nie są to jakieś duże, duże ceny, to są często bardzo takie symboliczne dosłownie wydatki i trafiają w dobre ręce.
Żona wie o tych wszystkich wydatkach? Wie, to dobrze, to dobrze, bo widzę, że tutaj jest potężna kolekcja. O to wie, to wie. I trafiają w dobre ręce. To jest ważne. I trzeci?
I trzecia rzecz to jest, to są darowizny firm. Na przykład jeśli firmy mają do wydania jakieś stare przedmioty, to bardzo często też trafiają do nas. To są jakieś kolekcjonerskie rzeczy, czy związane z taką, powiedzmy, historią danego przedsiębiorstwa, danej marki, ale to głównie w narzędziach i maszynach się pojawia.
Jakie plany na przyszłość?
Przede wszystkim chcemy prowadzić działalność taką edukacyjno-szkoleniową, czyli pokazywać młodym ludziom, jak wyglądały kiedyś narzędzia, jak te maszyny działały. Zaszczepić w, nią to, w nich tą żyłkę troszeczkę taką techniczno-historyczną, czyli nie tylko pokazać tą, ten aspekt, co można było zrobić, ale również pokazać, dlaczego warto to dbać, dlaczego warto takie maszyny zachowywać, ponieważ to jest historia, która już nie wróci. To już więcej się nie powtórzy.
Myślę, że można ten apel skierować do szkół technicznych. Do szkół, żeby przyjeżdżały tutaj właśnie na warsztaty, na zajęcia, ale też i na lekcje historii.
Zapraszamy od maja tego roku, planujemy już takie regularne otwarcie, będziemy mieli weekendy, no jest to dla nas działalność taka dodatkowa, to nie, nie żyjemy z tego, dlatego będą to głównie weekendy, ale zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą poznać stare maszyny, narzędzia, czy właśnie historię firmy Cegielskiego.
No bo my jesteśmy przed wielkim otwarciem, prawda?
I zachęcamy, warto tu przyjść.